Ta fit zupa krem z brokułów bez dodatku śmietany i mąki to strzał w dziesiątkę. Zamiast klasycznej śmietanki dodałam mleko, dzięki czemu każda porcja ma plus minus dwieście kalorii. W nie za dużym garnku rozgrzej olej, a kiedy się rozgrzeje, to wrzuć pokrojoną cebulkę i smaż około trzy minuty. Potem dodaj starty czosnek, przemieszaj z cebulką i smaż około pół minuty. Następnie dodaj pokrojonego na małe kawałki dużego ziemniaka, przemieszaj z cebulką i przesmaż go trzy cztery minuty. Następnie wlej bulion warzywny, a kiedy zacznie się gotować, to zmniejsz ogień i gotuj na małym ogniu pod przykryciem około piętnaście minut. Następnie wrzuć pokrojone różyczki brokuła do zupy, przykryj i gotuj kolejne siedem osiem minut pod przykryciem, aż będą miękkie, ale nie rozgotowane. Wlej mleko, wymieszaj, zdejmij z ognia i zblenduj na gładki krem. Potem dopraw solą, pieprzem i na przykład ulubionymi ziołami typu tymianek, oregano lub szczyptą gałki muszkatołowej. Podgrzej lekko, nie gotuj, podawaj z dodatkami, na przykład jajkiem na twardo, ciecierzycą, tofu lub kleksem skyru czy jogurtu. Cały przepis jest też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Życzę smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.